Siemano. Wiatr taki straszny, że kurczę, nie mogłem zacząć odcinka. Później się gdzieś zatrzymamy i powiem co i jak. Na jakimś przystanku, może już w Rosinie. Już to jeszcze kawał drogi. Wiatr mnie spycha do lewej strony. Patrzcie, puszczę kierownicę. O. O. <laughs> Dobra, to może wam wytłumaczę, dlaczego ostatnio pojawił się taki słaby odcinek. Nie lubię wiatru i ludziów. Chyba nawet jak nazwę ten odcinek, będzie wietrzny odcinek. <laughs> Kurczę, chciałem wam opowiedzieć, co się dzieje, co się działo wcześniej na przystanku, ale cały czas przyjeżdżały nowe autobusy, nowi ludzie. A ja potrzebuję spokoju, żeby się rozgadać, więc może teraz wam powiem. Tylko kurczę, boję się o jakość audio, bo wieje niesamowicie, kurde, cały czas jadę pod wiatr, tak bardziej wiatr wieje z tamtej strony, tam z prawej. Ale fajna droga tu po lewo, ale zakaz wstępu jest. No i kurczę, dopadła mnie ostatnio jakaś bezmoc. I nie dość, że dopadła mnie taka bezmoc, a chciałem takie krótkie dystanse robić wtedy. Po prostu, żeby się rozruszać, bo nie wiem, co to było w sumie. To kurczę, pogoda zrobiła się taka straszna, że spadł nawet śnieg. I to w ogóle było dla mnie takie wow. Tam widziałem w górach, nawet koleżanka mi wysyłała, że napadało, nie wiem ile tam napadało, ale z 20 cm lekko tego śniegu. Fajnie tak wrócić po przerwie. W ogóle zupełnie inne odczucie. Tym bardziej, że jaram się niesamowicie, bo otworzyli w końcu most i myślę, że dzisiaj do niego dojedziemy, albo nawet przejedziemy przez niego, więc fajnie. Mam energię, powiedzmy. A co do tej całej bezmocy, to też chyba trzeba to jakoś wytłumaczyć, bo mogę powiedzieć, że bezmoc. Można też powiedzieć, że brak weny jednocześnie, ale takie dziwne coś, bo wstawałem rano i wszystkie mięśnie mnie bolały, dosłownie. I to było tak na przemian strasznie, że wstałem raz rano, nic. Drugi dzień wstaję rano, ręce mnie bolą jak cholera, normalnie jakbym trening jakiś robił, a nie robiłem specjalnie, bo właśnie nie wiedziałem co to. Chciałem odpocząć. Następny dzień wstaję, zakwasy na plecach. I skąd to się wzięło? Jak ja nic nie robiłem. Przejazd na lewo, na ścieżkę. Po ruchliwej ulicy. I weź przejedź. Jak się nie da, chyba się teraz da. Ale tam już tir jedzie. Super rozwiązanie. <laughs> Ale kurczę, nie widzę opcji, żeby to inaczej zrobić, chyba że dokończyć ścieżkę od Rosina. W ogóle to napompowałem sobie dzisiaj dosyć mocno opony.
Ten, kręg sułtański.
Co to było? No i wracając. Napompowałem sobie dzisiaj dosyć mocno opony. Nie powiem na ile, bo taką pompką, że nie widziałem. Ale jedzie się po prostu pięknie. A <laughs> z krawężnika jak chciałem wyskoczyć, to zahaczyłem tyłem i tak mi tył podbiło wysoko. <laughs> Sprawdźmy tego potwora. Otwarte normalnie. Najpierw sobie zjemy i zaraz jedziemy dalej przez most. O kurde. Pakowałem. Ale fajnie tu. Chociaż pewnie bym się czuł, jakbym jechał asfaltem, szczerze. Po takich deskach nad taką wysokością nie czuję się zbyt pewnie. Teraz gdzie jest ścieżka? Tu jest ścieżka, kurde, ślepy jestem. O matko, tyle czekania, aż ten most otworzą. W końcu mogę być na tej ścieżce, ale się cieszę. Ja pierdzie, przecież ja będę tutaj tak często jeździł, jak będzie ciepło. Kurde, w końcu. Ścieżki będą walone. Nie było gdzie jeździć, a tutaj jest fajnie. Ekstra. No i pięknie. Powoli już się przełamuję, że jak ludzie idą, to coś tam już nawet do kamery mogę mówić. Tylko niepokoi mnie zawsze to, jak oni się patrzą, jak ja mówię, jak jadę sam. Później mam takie Ale to trudno. <laughs> Widowiska Zielonej Góry widać. Do Zielonej Góry jest 45-50 km jakoś, chyba. Ze Świebodzina. Więc fajnie. To jak wrócę do domu, to prawie stówa będzie. <laughs> Fajnie tak po przerwie, naprawdę. Elegancko. Jeszcze będę z wiatrem wracał. Coś pięknego. Tabliczka Zielona Góra. To już połączyli Zawadę i Zieloną Górę. Wow, to Zawada była jeszcze. Ale.
Jestem w szoku teraz, że ścieżka jest naprawdę bardzo klimatyczna. Raz w życiu nią jechałem tylko z Soilem. I później zamknęli most już, więc miałem farta. Pamiętam, w ten dzień z kumplem zrobiliśmy stówkę, bo jeszcze pojechaliśmy tam na Wysoką i tak dalej, takie wioski. Ładnie już kwitną tutaj listki. Zobaczcie tutaj, jak jest pięknie, kurczę. Mimo że to tutaj jest autostrada i droga obok, to kurczę jest pięknie, naprawdę. Bardzo mi się podoba to miejsce. I pachnie ładnie tak. No i widzowie, chyba robimy zawrotkę, bo dalej pod wiatr już mi się nie chce jechać. A też nie rozjeździłem się na tyle, żeby jechać tam do końca. Więc zawracamy. Przerwę zrobiłem, ale powiem wam, że ten wiatr nawet jak stałem, to mnie już popychał. <laughs> Więc wracać się będzie gładzej. A myślę, że już w następnym tygodniu, jak się zrobi cieplej, już będzie tak 18-19 stopni, bo ma tyle być, to właśnie planujemy z Kubą tutaj przyjechać. To pewnie już do Zielonej Góry dojedziemy i będzie fajny film z tego, więc no. Możliwe, że następny. I całkiem prawdopodobne, że następny, bo chyba nigdzie się nie będę wybierał póki co. Teraz dużo eventów się szykuje. Będzie Motor Show. Na Motor Show może też coś ponagrywam na Motor Show, nie wiem. Tam będzie dużo ludzi. Ale w sumie spora ekipka się zbierze, jadę z czteroma kumplami. Jeszcze na miejscu będą. Fajnie się jedzie z wiatrem, naprawdę. Aż się wbiję wyższą przerzutencję. Normalnie szkoda, że tak całą drogę nie było. To bym dwa razy tyle przejechał dzisiaj chyba. <laughs> Sami pewnie widzicie różnicę prędkości po tych kreseczkach. A w ogóle te kreseczki liczyłem. <laughs> Jechałem sobie tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tak troszkę za daleko się zapuściłem, jak na takie rozruszanie. Pierwsze od dawna. Ale było warto, myślę. Wrócę, wykąpię się i będzie fajnie. Zmontuję może odcinek od razu. O, teraz muszę lecieć z nimi, żeby ponadrabiać. Zrobić sobie na zapas, żeby jak coś się stanie, tak jak teraz, nie miałem siły. Dobra, jesteśmy w Anglii. Jedziemy tym prawym pasem już. Jakoś tak fajnie mi się na lewym siedziało. Fajnie, coraz więcej rowerzystów mijam. Tutaj nawet niektórzy w krótkich spodenkach jechali. <laughs> Ale dzisiaj chyba za zimno na krótkie spodenki. Szkoda stawów. Ciekawi mnie tylko jedno, czy jak jest czerwone, czy ja mogę sobie jechać ścieżką rowerową? Chyba mogę, nie? Dobre pytanie. Ja musiał w lewo jechać, bo w lewo później prowadzi ścieżka tam dalej. Dobra, to jadę w lewo i jadę ścieżką. <laughs> Żeby nie było.
Słucham? Gdzie?
Tam jest chodnik i pod prąd na dodatek.
Aha!
Tu jest droga rowerowa.
Aha, to ja nie zauważyłem. To dziękuję, będę wiedział na przyszłość. Dziękuję. Dobra, wracając. To albo są takie ciulowe oznaczenia, ale fajny piesek. Cześć. Albo... Kurczę. Nie, albo tylko jechałem pod prąd. To wiem, <laughs> bo mi pan powiedział. Ale kurczę, tam przecież był przejazd dla rowerzystów. Dlaczego by nie jechać? Czyli droga dla rowerzystów jest ścieżką, znaczy tam, ulicą. A dla pieszych jest po drewienku. Teraz już wiem. <laughs> Dobra. Na przyszłość warto wiedzieć. Jadę tą czerwoną ścieżką i zrobiły mi się takie trochę czerwonawe opony, ale na filmie pewnie nie będzie tego widać. Standardowo będę jechał przez Sulechów, bo nie podoba mi się ta ścieżka tam jak dalej prowadzi. I śmierdzi tam z wysypiska też. Pewnie pamiętacie, jak jeszcze Hero 5 nagrywałem. Ci co pamiętają, to ekstra. Ogarnąć w końcu ten hamulec, bo pewnie nie tylko mnie on denerwuje, tylko was jak to oglądacie. Piszczy to niemiłosiernie, po prostu. O, teraz znowu. <laughs> Masakra. Dobra, trzeba wyjechać na drogę. Rondo w prawo, przez Sulechów i na ścieżeczkę. Obawiam się troszkę, bo kierunek wiatru nam się lekko zmienił. Więc bardzo niefajnie. Ale już bliziutko, z 20 km do domu. Standardowo w odcinku raczej nie wydarzy się już nic ciekawego, bo jest tylko prosta droga i no wątpię, że coś się będzie działo. Więc tak jak ostatnio zakończyłem tutaj odcinek, tak zakończę też ten. Następny mam nadzieję, że będzie już o wiele ciekawszy, bo pojadę gdzieś dalej, jeszcze dalej. Czyli akurat może do Zielonej Góry z Kubą. Zobaczymy. Jeżeli wam się podobało, zostawiajcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja się z wami żegnam i co, do następnej środy. Siemano.